Dzisiaj myjemy kurki. Nie jak zawsze czyścimy papierem czy pędzelkiem. Dzisiaj po prostu mąka, woda, mieszu, mieszu i je będą, i je będą. Co ja gadam? Micha, kury. Dzisiaj kury, nie koguty. Mąka. Trzeba to dobrze wymieszać. I zobaczymy, czy kuraki dzisiaj będą czyste. Dobra. Zimna woda. Troszkę je trzeba przemieszać. Tutaj ten brud, o, faktycznie. Teraz do durszlaka. Faktycznie zostało tutaj dużo tej ziemi, więc póki co wygląda całkiem dobrze. Teraz trzeba tylko opłukać dobrze zimną wodą. Oczywiście starać się jak najmniej porozlewać. Patrzcie.
Czy tak jak widzicie, naprawdę sposób spoko. Prawda, teraz je dobrze pewnie wysuszymy. Albo chwilę ociekną i na patelnię, na masło. Dużo cebuli i jemy. Patrzcie. Po prostu spróbujcie. Jeżeli nie wiesz, czy to jest dla ciebie, czy to jest ok, spróbuj, przetestuj, zrób sobie danie, może z polędwiczką, może wersję wegetariańską, ale spróbuj sam i wtedy powiesz coś więcej, więc tyle na dziś. Uważam, że całkiem spoko rozwiązanie, na pewno dużo szybsze niż czyszczenie ich każdy z osobna, więc kurki umyte, zaraz zrobimy sobie dalsze obiad niedzielny, a dzisiaj kurki z czymś tam. Cześć Czapka! A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, albo masz jakieś pytania, zostaw komentarz, a subskrypcja jakbyś mógł, to chętnie, bo to jest dla mnie bardzo istotne. Tyle. Zapraszamy i widzimy się w następnym odcinku. Jeszcze raz. Cześć Czapka!